I jeszcze jedna rzecz, ponieważ jakby wiadomo, że cały wszechświat i to nasze jestestwo, ta nasza dusza dąży do tego, żebyśmy w końcu czuli w sobie tylko i wyłącznie miłość uniwersalną, czyli zero lęku tak naprawdę.
Mm. Mm.
I mieli pełne zaufanie w ogóle do życia, do siebie i tak dalej. Więc ten tak zwany wszechświat, te różne energie i tak będą do nas przyciągały różne wydarzenia, które będą nas z tych torów wyrzucały. Nie, ale będziemy cię oduczać jednak bycia właśnie w takich umysłowych ryzach. A my, nie rozumiejąc tego, w czym jesteśmy i do czego powinniśmy dążyć, to jeszcze bardziej chcemy w tej kolejce jechać i w tych torach. Nasze ciała to odczuwają, jak pewnie wiesz, są coraz bardziej napięte, coraz mniej puszczają, więc tak jak mówiliśmy o tym poddaniu się, lepiej jest się poddać, bo ta walka nam się skróci.
Tak. Koniec wewnętrznej wojny. Zakończ ją w sobie najpierw.
Tak, tak.
I zobacz, na ilu polach pojawia się w tobie wewnętrzna wojna, nie?